Paco Power, System IMAX, najlepsza odżywka na budowę czystej masy mięśniowej. Polecam. Łukasz Maciec.
To były szczegółowe badania, które każdy zawodnik przechodzi, nawet nie zawodnik, który nie jest w kadrze. Badania obejmowały ogólnie całe ciało, od głowy do stóp kości, prześwietlenie klatki piersiowej. Także to były bardzo szczegółowe badania, które miały na celu zweryfikowania zdrowia. Bardzo się cieszę, bo jest to dla mnie szczególne wyróżnienie i bardzo się cieszę z tego, że mogę uczestniczyć w tym zgrupowaniu. No na ten temat niewiele mogę powiedzieć. Zrobiło się dużo szumu na mój temat, ze względu na to, że zostałem powołany do kadry. No cóż mogę powiedzieć więcej. Jestem zaszczycony tym, że mogę jechać na kadrę, ale wszystko zweryfikuje ring i osiągnięcia, jakie w najbliższym czasie będą.